Branża relacji inwestorskich ma przed sobą bardzo wiele wyzwań, zwłaszcza w kontekście tego, że zmieniają się regulacje oraz w kontekście bieżących warunków rynkowych. W sytuacji, kiedy mam do czynienia ze spadkiem cen akcji, kiedy bardzo trudno jest przyciągnąć nowych inwestorów na rynek i do inwestycji w akcje danej spółki, rzeczywiście przed działami relacji inwestorskich jest bardzo wiele wyzwań. Jednocześnie muszą one mieć świadomość, że na nich w dużej mierze opiera się kwestia raportowania, które również jest coraz bardziej skomplikowane, wymaga podjęcia coraz więcej wysiłków. Można tylko powiedzieć, jeśli byśmy chcieli zakończyć to optymistycznie, że regulacje czasem również mogą pomóc, pojawią się nowe narzędzia, konkretnie możliwość identyfikacji akcjonariuszy, które powinny bardzo ułatwić działom relacji inwestorskich prowadzenie ich działań w przyszłości. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym spółki będą musiały po raz pierwszy przygotować raporty w oparciu o tak zwany system E S E F, elektroniczny system przekazywania informacji w ramach Unii Europejskiej, oparty o język X B R L, który zakłada możliwość czytania tego przez maszyny. Wiąże się to z tym, że raport za rok dwa tysiące dwudziesty, czyli tak naprawdę już bardzo niedługo, będzie musiał być przygotowany w zupełnie nowym formacie informatycznym i przygotowanie go w tym formacie będzie wymagało dużego zaangażowania po stronie spółek. Z drugiej strony jednak raporty, które będą publikowane w tym formacie, ułatwią analizę tych informacji, ułatwią segregowanie ich. Zakładam, że powstaną zupełnie nowe algorytmy dla inwestorów indywidualnych, które oni sami będą mogli sobie projektować i w oparciu o które będą mogli podejmować decyzje inwestycyjne.